Premiera Łotra 1 była wielką niewiadomą. Sam obawiałem się, że w zależności od tego, jak przyjmie się on wśród fanów, będzie zależało, jak będą wyglądały kolejne filmy samodzielne w uniwersum Gwiezdnych Wojen. Wiemy, że na pewno w 2018 roku ukaże się film o Hanie Solo, a dużo ludzi spekuluje, że w 2020 zobaczymy ekranizację o postaci Boba Fetta, który po tym, co spotkało go w epizodzie 6, wśród fanów wywołało pewien niedosyt, że taka dobra postać zasługiwała na lepszą historię. Właśnie. W tym filmie o Boba Fetcie zapytałem się was, o kim chcielibyście zobaczyć cały film i dużo osób podało jako przykład ekranizację za czasów Starej Republiki oraz wielu z was zaproponowało historię pojedynczego Jedi albo użytkownika ciemnej strony mocy. Dlatego właśnie, jaki kierunek obiorą twórcy Gwiezdnych Wojen po filmie z 2020 roku? Osobiście mam nadzieję, że filmy będą coraz lepsze i że w późniejszych latach marka Star Warsów nie będzie dojona i nie powstaną jakieś <clears throat> interesujące filmy jak jakieś przygody Ewoka, czy tego gościa, <laughs> czy Marta Mopa. Jednak po premierze Łotra 1 powstało dużo głosów, że jednym z filmów w przyszłości będzie albo powinna być historia Darth Vadera. No kurde, w końcu końcówka Rogue One miażdżyła. Było to jedne z najlepszych, jak i nie najlepsze zakończenie filmów z całej sagi Gwiezdnych Wojen. Mi ta scena strasznie się podobała i przypominała mi trochę wstęp z gry The Force Unleashed, gdzie jako Vader wchodziliśmy i nie przejmując się niczym niszczyliśmy wszystko, co stało nam na drodze w rytm Marszu Imperialnego. Podobnie jak to miało miejsce w zakończeniu Łotra 1. Dlatego uważam, że postać Vadera w uniwersum Gwiezdnych Wojen naprawdę zasługiwałaby na swój własny, oddzielny film, ponieważ jest to w 100% wykonalne. Po pierwsze, jest on tak naprawdę postacią uniwersalną. Niezależnie jaki aktor znajduje się w środku, liczy się sam strój Vadera. Tak samo jego głos, niezależnie czy dziś, czy za 10 lat, spokojnie da się go stworzyć komputerowo. <laughs> Ba, nawet gdyby się uprzeć, można by było przecież do niektórych scen dać samego Haydena Christensena, czyli aktora grającego Anakina Skywalkera w drugim i trzecim epizodzie, który przecież w 100% nadawałby się do scen, w których widzimy go bez maski. Wystarczyłaby tylko odpowiednia charakteryzacja. Jak dla mnie, sama historia Vadera byłaby bardzo ciekawa do opowiedzenia, szczególnie za czasów między trzecim a czwartym epizodem. Jak wiemy z Łotra 1 Vader przebywał w swoim zamku na Mustafar, miejscu, w którym, jak się to mówi, umierali Jedi. I właśnie było to miejsce, w którym umarł Anakin Skywalker. Jednak, czy do końca? Czy nie byłoby fajnie zobaczyć tę historię z perspektywy Vadera? Jak radził on sobie ze swoim cierpieniem i czy naprawdę wyzbył się zupełnie swojego starego ja? Przecież chociażby w oryginalnej trylogii widzieliśmy, że przez te wszystkie lata, mimo wszystkich rzeczy, które zrobił, cały czas było w nim dobro.
I'll not leave you here. I've got to save you.
You already have, Luke. You were right. You Right about me.
Tak samo chociażby, uwaga, spoiler, w zakończeniu drugiego sezonu serialu animowanego Star Wars Rebels widzieliśmy, że Vader tak jakby na chwilę zdawał się przypomnieć sobie siebie za czasów, gdy był Anakinem Skywalkerem.
Ahsoka. Ahsoka.
To, w jaki sposób Vader stał się zły, bardzo interesowało najstarszych fanów sagi Gwiezdnych Wojen, którzy z tego właśnie powodu bardzo czekali na prequele, by poznać odpowiedź na te pytanie. <laughs> Czy też powstała cała masa komiksów poświęconych postaci Lorda Vadera, dlatego także wydaje mi się, że film w pełni poświęcony temu, jak wyglądała jego egzystencja po tym, gdy przeszedł na ciemną stronę mocy, wykonana z możliwościami, jakie oferuje dzisiejsza technologia, co widzieliśmy chociażby właśnie w Rogue One, byłaby świetnym dopełnieniem historii jednego z największych czarnych charakterów w historii kina. No i byłoby więcej scen takich jak na zakończenie Łotra 1. A wy jak myślicie? Czy Vader po jego krótkim wystąpieniu w Rogue One zasługiwałby na własny, oddzielny film w całości poświęcony jego postaci? Możecie jak zwykle głosować w kartach w prawym górnym rogu, czy też pisać w komentarzach, co sądzicie o takim pomyśle. I też radziłbym wam <clears throat> także zlajkować ten film, ponieważ ostatnią osobą, która nie dała lajka pod filmem o Vaderze, był Krenik i cóż, <clears throat> powiedzmy, że Vaderowi nie do końca się to spodobało.
Be careful not to choke on your aspirations, Director.
Także trzymajcie się i niech moc będzie... Przecież dałem lajka!